Na warsztacie kolejny rejestrator jazdy Xblitz V2 Magnetic. Słuchajcie, jest to coś nowego ze względu na sposób wykonania montażu i połączenia uchwytu razem z tym rejestratorem oraz z modułem GPS. To za chwilę się tym zajmiemy, ale pierwsze informacje, jakie znajdujemy na pudełku, to rozdzielczość Full HD. Mamy wbudowany sensor, czyli matrycę od Sony IMX307, wbudowany moduł GPS oraz moduł Wi-Fi. Na pudełku znajdziemy również kod, dzięki któremu możemy przejść do strony, gdzie będziemy mogli sobie, jak mniemam, pobrać przykłady rejestracji wideo, czyli te materiały, które rejestruję, były zarejestrowane tym rejestratorem wideo. Też proste informacje, że jest prosty do użycia, 2,4 cala wyświetlacz, współpracuje już z nowym, ale już niestety zarazem starym mikro USB. Wolałbym USB typ C, bo już wszystkie nowe urządzenia o takim standardzie działają, ale to i tak progres w porównaniu do innych rejestratorów. Jest magnetyczny uchwyt i tutaj podstawowa specyfikacja, o której już mówiłem. Dodam może tylko, że kąt widzenia 150 stopni i ważna sprawa, obiektyw sześciosoczewkowy wykonany z soczewek szklanych, tak więc to też ma niebagatelny wpływ na jakość rejestracji obrazu wideo. Na tyle również rzuca nam się w oczy informacja, że będzie on posiadał touchscreen, czyli będziemy bez konieczności naciskania przycisków wchodzili w interakcję z tym urządzeniem oraz mamy dostępny parking mode. Co w zestawie? Pierwszym elementem jest instrukcja, ładnie wydana instrukcja w języku polskim, bez najmniejszych problemów, każdy znajdzie tam podstawowe, a nawet i rozszerzone informacje, jak z tym urządzeniem postępować. Kolejny element to jest 3,5 metrowy przewód zasilający zakończony wtyczką micro USB, jak już powiedziałem. Do tego oczywiście nie mogło zabraknąć ładowarki. Ładowarka, która wyposażona jest w dwa złącza USB, jedno 1-amperowe służące do zasilania rejestratora, a drugie 2,4 A do zasilania smartfona. Również w zestawie znalazł się adapter, który pozwoli na podłączenie wyjętej z rejestratora karty microSD. Nie ma takiej karty w zestawie, musimy się w nią dodatkowo wyposażyć i podpięcie bezpośrednio do komputera. Do instalacji tej kamery będzie służył uchwyt magnetyczny. Z jednej strony będzie on przyczepiany do szyby samochodowej za pośrednictwem taśmy dwustronnej, ale dodatkowe elementy w postaci właśnie modułu GPS oraz samego rejestratora będą w sposób magnetyczny przysysane i tam również są kontakty, które będą realizowały funkcję przesyłania danych oraz zasilania. Na jednej ze stron tego uchwytu znajduje się złącze micro USB, do którego będziemy wpinali kabel. Dzięki zastosowaniu takiego magnetycznego uchwytu w bardzo prosty sposób możemy szybko zainstalować oraz zdeinstalować zarówno sam rejestrator, jak i moduł GPS. Moduł GPS, jak widzicie, jest fizycznie odłączony, możemy go odłączyć, schować do kieszeni, schować, nie wiem, gdzieś do schowka i wtedy mamy pewność, że żadne dane z GPS-u nie będą rejestrowane na karcie SD. Sam moduł GPS-u również, tak jak powiedziałem, magnetycznie montowany, niewielki, lekki, wszystko to sprawia wrażenie, że trzyma się bardzo dobrze na tym uchwycie. Trochę tym potrzęsłem w domu, ale myślę, że weryfikacja na mojej drodze pod domem na pewno będzie lepsza niż takie suche testy. Uchwyt ma taką wypustkę, która będzie wchodziła w odpowiednie miejsce na rejestratorze, dzięki temu to połączenie będzie jeszcze bardziej sztywne i niezawodne. A teraz może sam rejestrator. Na froncie widzimy dużą soczewkę. Jedna ze stron to są diody, które będą sygnalizowały zasilanie oraz pracę modułu łączności bezprzewodowej Wi-Fi. Druga strona to gniazdo na kartę SD, przycisk resetu oraz mikrofon. Od spodu znajdziemy przycisk, którym będziemy urządzenie uruchamiali. Ono tak naprawdę będzie startowało w momencie, kiedy pojawi się napięcie na zaciskach urządzenia USB umieszczonego w zapalniczce naszego samochodu. Podaję zasilanie, czyli tak jakbyśmy przekręcili kluczyk w stacyjce. Zapala nam się dioda GPS. Tutaj na boku również zaczyna nam mrugać dioda zasilania. Urządzenie rozpoczęło nagrywanie. Ładny, czytelny, stosunkowo duży wyświetlacz. Widzimy tutaj od razu informację, że rozpoczęty jest proces nagrywania, jest aktualna data. Ona się oczywiście synchronizuje z GPS-em w momencie, kiedy będziemy na zewnątrz. Mamy status baterii, mamy uruchomienie trybu parkingowego, mamy możliwość zablokowania wyświetlacza, przeglądanie zarejestrowanych filmów i kontrolki odnośnie uruchomienia modułu Wi-Fi, obecności GPS-a i rejestracji systemu audio, czyli włączonego mikrofonu. Tutaj mamy wejście do menu i jeżeli je przyciśniemy teraz, kiedy kamera realizuje funkcję nagrywania, to to nie będzie funkcjonowało. Musimy od spodu delikatnie nacisnąć raz na krótko przycisk zasilania, wtedy wyłączy nam się nagrywanie i dostęp do menu będzie możliwy. Jak widzicie, menu obrazkowe, bardzo czytelne. Pierwsza opcja włączająca moduł Wi-Fi, druga pokazująca obecność GPS-u, pomimo tego, że on jest przyczepiony, możemy go również wyłączyć. Możliwość ustawiania rozdzielczości W jaki sposób mają być pliki dzielone, uruchomienie mikrofonu, ustawienie czułości G-sensora, ta ikona, zabezpieczenie ekranu po 1 minucie, 2, 3, 5 i w ogóle. Kolejne prędkość na wideo, czy ma być widoczna. Po wybraniu takiej ikony widzicie, że tutaj nam się pojawia opis po polsku, czyli nie jest to tylko takie w formie piktogramów, tylko można sobie dokładnie do tego dotrzeć. Ustawienie daty i czasu, ustawienie języka, informacja o karcie, formatowanie karty, kolejna ikona, ustawienia fabryczne i ostatnia to jest wersja softu. Pozwolę sobie jeszcze uruchomić moduł Wi-Fi, tak żebyśmy zobaczyli, jak to będzie prezentowane. Pojawia się ikonka Wi-Fi, pojawia nam się tutaj kontrolka, że moduł Wi-Fi jest uruchomiony oraz na ikonce mamy nazwę SSID, mamy MAC adres oraz hasło do Wi-Fi. Aby kontrolować kamerę ze swojego smartfona, musimy pobrać ze sklepu aplikację AntSCAM. Jest to dokładnie opisane w instrukcji w języku polskim, tak więc nie ma problemu. Ja pobieram w tej chwili do mnie na telefon i zaraz postaramy się połączyć z tym urządzeniem. Po podłączeniu się do Wi-Fi naszego rejestratora naciskamy Connect. Jest podłączenie, widzimy to, co rejestruje kamera. Mamy folder do przeglądania tych rzeczy, które nasza kamera zarejestrowała. Aktualnie to tylko u mnie to, co się dzieje na biurku. Mamy katalog wideo, mamy katalog SOS, który jest odpowiedni plik, który zostanie wykryty przez G-Sensor, zostaje przeniesiony do tego katalogu SOS i nie zostanie on nadpisany, oraz katalog Pictures dla zrobionych zdjęć. Tutaj na stronie frontowej mamy możliwość wyboru rozdzielczości, z jaką będzie kamera rejestrowała, oraz mamy przejście do ustawień i w tych ustawieniach, jak widzicie, podobne rzeczy, te, które żeśmy mieli na ekranie rejestratora, czyli nagrywanie dźwięku, wrzucenie znaku wodnego, co jaki czas ma być generowany nowy plik, czyli sekwencyjnie co 3 minuty, czułość zderzeniowa na średnią, rozdzielczość, z jaką jest zarejestrowany film 1080 Full HD, Wide Dynamic Range, ja sobie pozwolę włączyć, skoro już jesteśmy. Możemy sformatować kamerę, przywrócić jej ustawienia fabryczne i sprawdzić sobie jej numer wersji oprogramowania.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Zobaczmy, jak realizuje ten rejestrator nagrywanie audio.
Tak wygląda audio, jakie nagrywa ten rejestrator wideo. No i oczywiście teraz, jeśli chodzi o rejestrator wideo, patrzymy, jak on rejestruje materiał filmowy. Jeśli chodzi o montaż, nie było najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o uchwyt magnetyczny, również w tym okresie testowym, w którym ten rejestrator jeździł ze mną w samochodzie, nie było żadnych problemów, pomimo tego, że drogi są jakie są, a szczególnie u mnie w okolicy Mojego domu duża ilość dziur występuje. Nie nastąpiło nigdy rozłączenie tego rejestratora od tego uchwytu magnetycznego. Również nie było problemu z modułem GPS, też również trzymał się mocno, można by powiedzieć, tego uchwytu. Sam uchwyt magnetyczny pomysł dobry, szybki montaż. Jest ta wypustka, o której mówiłem Wam wcześniej, jest bardzo istotna, jest przydatna do tego, żeby właśnie w momencie, kiedy zawiesimy go już na szybie samochodu, ten rejestrator podczas kiedy mamy interakcję z ekranem dotykowym nam nie odpadł. Gdyby nie było tej wypustki, pewnie byłoby inaczej, ale widać, że producent przemyślał temat i zarówno interakcja z samym ekranem dotykowym, jak i sam uchwyt jest przeze mnie oceniony bardzo, bardzo pozytywnie. Macie teraz możliwość podziwiania sekwencji wideo. Każdy może ocenić, czy ta jakość to jest jakość dobra, czy jest zła. Według mnie wygląda to bardzo dobrze. Widzicie, w jaki sposób są wdrukowywane informacje na rejestrowany obraz. Jest prędkość z dwoma miejscami po przecinku, jest położenie, długość, szerokość geograficzna, jest oznaczenie rejestratora oraz data i godzina. Z tego, co zauważyłem, data i godzina nie synchronizowała się z modułu GPS i trzeba ją ustawić ręcznie i te materiały, które widzicie tutaj, są tak trochę datowane niepoprawnie, ale to jest też taka uwaga eksploatacyjna dla Was, żeby przed rozpoczęciem eksploatacji tego urządzenia ustawić sobie poprawnie datę i godzinę, żeby potem ona odpowiadała rzeczywistości i była odpowiednio wdrukowywana właśnie na materiał wideo. Tak jak powiedziałem, sekwencję wideo możecie ocenić sami. W dzień absolutnie żadnych problemów, wszystko wygląda bardzo dobrze. Również w nocy w scenerii miejskiej obraz wygląda przyzwoicie, poza miastem, czyli tu, gdzie nie mamy jakiegoś dodatkowego sztucznego oświetlenia, też jest ok. Nie jest to może najczulszy rejestrator, jaki w życiu widziałem, ale materiał jest jak najbardziej użyteczny, przydatny i myślę, że nie będzie problemu z tym, żeby go ewentualnie używać w jakichś tam spornych przypadkach, gdzie zaistniałoby jakieś zdarzenie drogowe, gdzie my byśmy brali w nim udział. Tak więc zachęcam Was do oceny zarówno materiałów nagranych przez ten rejestrator, jak i samego rejestratora. Szczególnie zachęcam osoby, które posiadają tego typu urządzenie, żeby się dzieliły swoim doświadczeniem z dłuższej perspektywy czasu użytkowania takiego rejestratora, z tego względu, że on u mnie pracuje tylko i wyłącznie w okresie testowym i ja Wam zdaję relację z tego okresu, kiedy to urządzenie testowałem. Na koniec dobra informacja. Zespół Xblitz zdecydował się, żeby przekazać ten rejestrator, który ja miałem okazję testować, komuś z widzów. Z tego tytułu mamy taki malutki konkursik.
Pod filmem należy napisać krótki komentarz, jaka najciekawsza sytuacja spotkała kogoś na drodze, gdzie taki rejestrator byłby dla niego użyteczny. Takie komentarze można wpisywać do 1 października 2019 i po tej dacie osoba, która napisze najciekawszy komentarz, zostanie wyłoniona. Czy ja, czy zespół Xblitz się bezpośrednio z tą osobą skontaktuję i ja ten rejestrator, który u siebie już zdemontowałem, schowałem do pudełeczka, wyślę do szczęśliwego zwycięzcy. Mam nadzieję, że to jest fajna opcja. Ktoś będzie mógł również potestować, oczywiście też u siebie używać i podzielić się swoją opinią na temat tego urządzenia tutaj w komentarzu, miejmy nadzieję później po już zakończeniu całej operacji. Tak więc na koniec tradycyjnie zachęcam do komentowania, szczególnie osoby, które używają już takie urządzenie od jakiegoś czasu. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, do odwiedzania strony testhub.pl, jak i również do oceny filmu.